Dzień dobry moi drodzy Państwo, dawno mnie tutaj nie było w takiej formie, zresztą nie tylko tutaj, ale również na kanale x-kom, więc jeżeli widzicie ten film, to oznacza, że wzbiłem się na wyżyny, jeżeli chodzi o swoją postprodukcję i montaż, ponieważ zamaskowałem wszystko to, czego po prostu nie widzicie, więc generalnie jeżeli ten film się pojawia, ponieważ gadżety dla graczy z Chin muszą być w takiej formie, no to znaczy, że mi się udało, podołałem, po prostu spędziłem znacznie, ale to znacznie więcej czasu nad montażem. Zaległości mamy mnóstwo, więc nie wykluczam, że w przeciągu najbliższych 2 tygodni będą pojawiać się nawet 3 filmy tygodniowo.
Oh my God!
Natomiast dzisiaj gadżety dla graczy z Chin, wersja Banggood, ponieważ niedługo pojawi się jeszcze inna wersja, w zasadzie dwie inne wersje. Także zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrypcji tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, do zostawienia łapki w górę. Dawno tych łapek w górę nie było dużo, więc YouTube troszkę nas zakopał, także zachęcam do zostawienia łapeczki. No i przy okazji w dzisiejszych gadżetach będzie dla Was konkurs, będzie coś do wygrania, także zostańcie ze mną do końca. A teraz przejdźmy do wszystkich przedmiotów, które przygotowałem. No i przy okazji jeszcze wpadajcie na socjalki, tam się pod spodem w opisie Twitch pojawił, bo mam nadzieję, że jak już w 100% dojdę do siebie, to również Twitcha sobie uruchomimy. Jedziemy z tematem. Zebrało się u mnie naprawdę mnóstwo różnego rodzaju przedmiotów, ale pierwszy będzie absolutnie bonusowy, ponieważ przyszedł do mnie niekoniecznie z Bangguda, natomiast umówmy się, made in China, więc gadżet jak najbardziej z Chin. Generalnie są to takie oto trójkąty świecące od Corsaira, nazywają się ICUE LC100. Dlaczego w ogóle Wam je tutaj pokazuję? Dlatego, że przyszły do mnie, aby zrobić o nich odcinek, ale no umówmy się, trudno jest gadać o trójkątach magnetycznych do obudowy jakieś 10 albo 12 minut. Jest to typowy gadżet i to na dodatek daleko poza budżetem nie tylko dzisiejszego odcinka, ale również myślę, że większości takich typowych Polaków, mianowicie 450 zł. Trzeba zapłacić za to, co w tym momencie widzicie w ręku. Jest to 9 trójkątów o boku, z tego co pamiętam, 4,5 cm. Całość przychodzi do nas w zestawie, w którym mamy małego komanderka na SATę, no i różnorakie okablowanie, żeby zestaw podpiąć sobie właśnie do obudowy naszego peceta. Trójkąty na dwóch z trzech boków mają piny, szczepiacie je ze sobą dzięki metalowym belkom, układacie w jakiś wzór, no i temat świeci RGB. Skoro w nazwie jest ICUE, no to oczywiście mamy kompatybilność z ICUE, jeżeli chodzi o aplikację, więc dajmy na to, jeżeli tak jak ja macie obudowę Corsaira, czy też inne komponenty Corsaira lub też urządzenia z tym systemem zgodne, to wtedy macie możliwość, aby całość sobie zsynchronizować. Czy jest to gadżet fajny? Mogliście zobaczyć na przebitkach, jak to świeci, natomiast w tym momencie powiem tak, jeżeli macie zbyt dużo gotówki i w waszym pececie jest już absolutnie wszystko, co można było wsadzić, chcecie go uzupełnić o jakiś kolejny aspekt RGB, żeby ta choinka świeciła się jeszcze mocniej, proszę bardzo, droga wolna, natomiast pamiętajcie, że pojawiają się znowu kolejne kable, tak jak u mnie jest bodajże 6 wentylatorów, również z systemem ICUE, no to tam mam całą siatkę tych przewodów i tutaj pojawiają się kolejne, a poza tym przy zapowiedziach sądziłem, że to będzie trochę większe. W ogóle myślałem, że to będzie motyw taki na ścianę, a tu się okazało, że całość pozostaje magnetycznym oświetleniem do obudowy. Także jeżeli Wam się podoba, spoko, natomiast jest to bardzo, ale to bardzo drogie i tylko dla entuzjastów raz, że RGB, a dwa właśnie Corsaira. Także co, pierwszy gadżet gratisowy, bonusowy, a teraz przejdźmy do tych, które mam przygotowane bezpośrednio z Banga. Pozostając jeszcze na chwilę przy oświetleniu, ale trochę bardziej praktycznym z perspektywy fotografii, czy też powiedzmy filmowania. Ostatnio, jeżeli oglądaliście filmy, to pewnie mogliście zobaczyć taki miecz świetlny, który gdzieś tam się pojawia. Jeżeli go widzieliście, to super, a jeżeli nie, no to właśnie oto on. Nazywa się RGB Light Stick i rzeczywiście może świecić różnymi barwami, czerwoną, niebieską, zieloną, jakimiś mieszanymi, a przy okazji także białą, ciepłą i zimną. Ogólnie marka Xanes, bo właśnie tak nazywa się producent tego urządzenia, ma dwa warianty dzisiejszego światła, mianowicie typowo białe, gdzie mamy zimne i ciepłe, no i światło z pełną kolorystyką RGB, którą możemy sterować poprzez pilota, ale także przez panel umieszczony na samym świetle. Cena 213 zł stok, aczkolwiek sam wyrwałem temat za 132 zł i w takiej cenie właśnie Wam go rekomenduję. Zresztą nawet chyba teraz wciąż w takiej występuje. Nie jest to definitywnie light bar najsolidniej wykonany, to od razu mówię. Plastikowa tuba pozostaje dosyć lekka, przyciski na nim i ekran funkcyjny też raczej znowu budżetowe, jednakże przy domowym studiu, gdy chcecie uzyskać fajny efekt, a jednocześnie nie możecie sobie pozwolić na jakieś ogromne wydatki, jest to jakaś opcja. Przykładowo z mojej perspektywy nie używam tego light bara jako czegoś, co miałbym w 100% doświetlić tło, tylko po prostu chcę nim wyciągnąć detal, dodać jakiegoś ambientu, uzupełnić coś w ciekawy sposób. Ba, mało kiedy korzystam nawet z większej mocy niż 70%, aby nie przepalać widoczności samego lightbara. Jedyne, co faktycznie teraz bym zrobił z perspektywy czasu, to poszukał czegoś dłuższego w sytuacji przykładowo doświetlenia klawiatury, bo one faktycznie potrafią być dłuższe, ale do mniejszych obiektów lub też właśnie wyciągania detalu taka lampka w 100% wystarczy. No i tak jak mówiłem, tym lightbarem, lightstickiem sterujemy przy pomocy albo obecnego tutaj panelu, albo też pilota. Ja korzystam bezpośrednio z panelu. Mamy również wyświetlacz. No i co, teraz możemy sobie akurat mieszać R, G i B, natomiast można też przejść przez różne tryby, dajmy na to światło klasyczne białe, przechodzenie między jakimiś kolorami takie płynne, w tym momencie jest też tęcza, no i znowu powrót do oświetlenia, które mam w tym momencie ustawione. Także w ten sposób prezentuje się ten light bar. Jedyne, co mógłbym Wam zasugerować, no to kupować go w promocji. Im taniej, tym lepiej. A i jeszcze jedna sprawa, tutaj mamy USB typu C dołączone do zestawu, tak swoją drogą ten kabel jest dołączony do zestawu. No i tutaj jest również ogwintowanie, żeby temat zaczepić sobie na jakimś statywie, na głowicy, żeby ustawić w dogodnym miejscu. Także to tyle, jeżeli chodzi o miecz świetlny. Dobra, koniec z tymi lampkami, bo wiem, że czekacie na coś ciekawszego, przykładowo dedykowanego klawiaturą, więc proszę bardzo, ostatnio w oczy rzucił mi się taki oto kabel. Dlaczego rzucił mi się w oczy? Dlatego, że kosztował 72 zł, więc go zamówiłem i powiem tak, no jakość jest naprawdę bardzo ok.
Z kablami ogólnie jest ten problem, że są mega drogie i pytanie, czy warto jest wydać na taki kabel 200 albo 300 zł? Pewnie tak, będąc entuzjastą, który weryfikuje każdy zwój naszej spiralki, no i jakość oplotu. Natomiast prywatnie jeszcze chyba na ten poziom absurdu nie wskoczyłem, dlatego też zamówiłem dodatkowo poza tym dzisiejszym kolejny za jakieś 30-40 zł, żeby zweryfikować, jak to wygląda w przypadku jeszcze tańszych propozycji. A ten tutaj, no nie oszukujmy się, też nie należy do jakichś najdroższych. Jest dwuczęściowy. Pierwsza sekcja zakończona USB-C w kolorze niebieskim z 11 cm spiralą, no i szybko złączką, którą można sobie zakręcić. Kolejna sekcja jest już biała, prosta i zakończona normalnym USB. Tak jak wspomniałem, całość pozostaje w oplocie, no i przy okazji długość to mniej więcej 2 metry. Co można w ogóle powiedzieć o tym kablu? Działa, wygląda ładnie, porty solidne, aluminiowe. Nie jestem w stanie mu zbyt wiele zarzucić względem spiralki, którą pokazywałem Wam jakiś czas temu w jednym z odcinków, która była w 100% gumowa, ten zdecydowanie lepiej trzyma formę. No i wydaje mi się, że taką jedyną wadą w kontekście akurat tego konkretnego produktu jest fakt, że możecie go zamówić wyłącznie w kolorystyce takiej, jaką widzicie w tym momencie, czyli biało-niebieska. Natomiast jeżeli przykładowo macie jakiś biały setup, no to myślę, że w 100% będzie pasować. Zresztą jeszcze sobie tutaj rzucę okiem, dokładnie tak, jest wyłącznie wariant biały i niebieski. No chyba że ten producent ma również inne. Czekajcie, rzucę okiem. No być może jestem ślepy, ale w tym momencie na szybko nie widzę, ale widzę w tym momencie, o proszę bardzo, tutaj kabel z Mechzona, który wygląda w ten sam sposób i kosztuje 258 zł, także to jest zdecydowanie ciekawszy deal, biorąc pod uwagę, że całość i tak pozostaje bardzo, ale to bardzo solidnie wykonana. A tu, moi drodzy, jest nie tyle gadżet, co przede wszystkim bardzo użyteczna rzecz, której zakup wpadł mi do głowy w sytuacji, gdy byłem na wyjeździe świątecznym, no i gdzieś tam podczas sprzątania natrafiłem na swoje pełne pudło płyt CD, DVD, więc siłą rzeczy stwierdziłem, że warto w końcu wyposażyć się w jakiś zewnętrzny napęd na USB. I takowe sobie sprawiłem. No i być może zapytacie, po co to komu w dobie pendrive'ów czy też chmury, ano po to, że czasami tak jak u mnie znajdzie się jakieś zdjęcia na płytce, czy też powiedzmy zgrane parę ładnych lat temu filmy. Człowiek chętnie by je odtworzył, ale DVD nie mam. Komputery, no sam z nagrywarki też nie korzystam od lat. Moi bracia w swoich pecetach także już ich nie mają. Nagrywarka stała się takim trochę reliktem przeszłości. Tymczasem na płytach mam, jak mówię, całą kolekcję przykładowo gier CD Action, zdjęcia, filmy z jakichś różnych okazji sprzed lat i taki napęd umożliwia ich uruchomienie bądź też zgranie. Ba, nie wiem jak jest teraz, ale jeszcze nie tak dawno, kiedy zdawałem licencjat i magisterkę, musiałem podrzucić płytę z pracą, no i był lekki problem. Dlatego też uznałem, że taki napęd w końcu muszę kupić. Oczywiście to nie jest żadne odkrycie, bo podobne urządzenie istnieją na rynku od lat. Po prostu teraz mnie natchnęło, kiedy znalazłem tą całą stertę płytek i jeżeli wy również taką stertę płytek macie, chcecie je odkurzyć, przejrzeć, wydaje mi się, że jest to jak najbardziej ciekawe rozwiązanie, przy czym ten konkretny wariant ma pod spodem zarówno USB-A, jak i USB-C. No i o czym warto wspomnieć, on kosztuje bodajże 145 zł startowo, a teraz jest w promocji i kosztuje 85 zł, więc całkiem wydaje mi się taka w porządku cena. No i też przy okazji nie wygląda jakoś przesadnie głupio, taki w miarę estetyczny, więc całkiem, całkiem ciekawy sprzęt, a przede wszystkim praktyczny. No i to jeszcze nie koniec, bo przed nami trzy przedmioty, a jednym z nich będzie standardowy punkt naszego programu, mianowicie keycapy. Ostatnio ktoś albo w komentarzu, albo też w DM-ie poprosił mnie o to, żebym znalazł coś taniego i w klimatach retro, więc stwierdziłem, że jest ku temu faktycznie dobra okazja. Mianowicie na Bangu pojawiły się keycapy, które wyglądają w ten oto sposób. Jest to profil XDA, który kosztuje 115 zł z takimi dodatkowymi motywami egipskimi. Jeżeli chodzi o wzornictwo, musicie mi wybaczyć, nie znam. Jeżeli ktoś spotkał się z oryginałem, których klony mam w tym momencie w rękach, no to niech napisze w komentarzu, będzie mi naprawdę bardzo miło. W każdym razie odnośnie dzisiejszych keycapów, wow, sięgając coraz niżej w hierarchii cenowej, człowiek dokopuje się do takich perełek, że głowa mała. Szarość w trzech różnych odcieniach, w zasadzie na tej najjaśniejszej sekcji to jest coś w klimatach beżu. Czcionki po bliższej analizie to fiolet, ogólnie równe, ładnie naniesione. O czym jeszcze nie wspomniałem, no to są to PBT Daisabe. No i gdzie w tej cenie szukać uszczupleń? Pod spodem, chociaż nie są one wcale cienkie, wręcz przeciwnie, dosyć grube. Po prostu mamy tutaj zauważalnie ostre krawędzie i miejscowe nadlewy, które warto by było sobie gdzieś tam albo ściąć nożem, albo zetrzeć. Natomiast po założeniu na klawiaturę nie czuję się tych ostrych krawędzi, nie widać nadlewów, a poza tym nie ma też złego formowania. Jedyne, co mnie wstępnie przy tych keycapach podirytowało, no to system pakowania. Mianowicie przeważnie przychodzą one do nas w takich tackach, gdzie w bardzo prosty sposób można zdjąć górę, no a jednocześnie keycapy pozostają ułożone na dolnej części. A tutaj owszem mamy górną i dolną część, ale te części są scalone takimi zaczepami plastikowymi i one po prostu strzelają tak mocno, że te keycapy rozpadają się po całym mieszkaniu, więc uwaga, uwaga, bardzo delikatnie temat trzeba otwierać, co nie zmienia faktu, że są to jedne z najtańszych keycapów, jakie ostatnio miałem gdzieś tam u siebie. No i jednocześnie keycapy, które robią bardzo pozytywne wrażenie, patrząc na stosunek cen do jakości, więc jeżeli szukaliście czegoś szarego, macie akurat taki motyw klawiatury, to myślę, że można się nimi faktycznie zainteresować. No i tak jak w przypadku innych przedmiotów, linka znajdziecie w opisie. No i jest też podkładka, zamówiłem ją, natomiast muszę przyznać, że w tym momencie jestem średnio zadowolony ze stosunku ceny do jakości, mianowicie wygląda ona w ten sposób, kosztuje teraz 93 zł, kosztowała około stówki, albo nawet ponad stówkę, chyba 103 albo 104 zł. No i mamy tutaj wymiar 700 na 300 mm. Kolorystyka owszem ciekawa, stabilność na biurku i powierzchnia główna też nie najgorsza, natomiast nie jestem przekonany, czy teraz bym ją kupił. Niemniej pokazuję, to jest właśnie u mnie ten nietrafiony wybór tego miesiąca. Jak wam się podoba, spoko, pod klawiaturę 60-65% plus myszka ok, natomiast dla mnie, no nie ukrywam, przy codziennym użytkowaniu jest to powierzchnia trochę za mała. Wybrałem ją przede wszystkim, żeby jakoś uzupełnić sobie kadrę nowym tłem w postaci podkładki, ale uważam, że ta opłacalność jest taka średnia. Przy okazji całość przyszła do mnie z takim delikatnym przybrudzeniem i nie jestem w stanie tego usunąć, więc podejrzewam, że i kontrola jakości w przypadku tych podkładek pozostaje taka sobie. Więc mówię, no jest średnio, jeżeli wam się podoba, spoko, możecie próbować, ale tylko w jakiejś mocnej przecenie, bo to 93 zł Akurat za tą podkładkę w porównaniu do tego, co oferuje FBB, no wypada to trochę tak sobie, nie? No i na koniec trochę gadżet, a trochę urządzenie użytkowe. W każdym razie przyglądając sobie różne oferty, systematycznie trafiam na różne mikrofony marki bakeey. No i stwierdziłem, że w końcu taki jeden zamówię. Jest to bodajże BM65, o ile dobrze pamiętam. BM65? Tak, jest to BM65. No i teraz może po prostu się na niego przeniesiemy, abyście mogli posłuchać, jak on brzmi. No i teraz słyszycie mnie już z mikrofonu bakeey BM65. Jeżeli chodzi o gain w Audacity 85%, tutaj okolice 50%, mówiąc o gałce fizycznej, bo takowa się znajduje. Mamy również przycisk do wyciszania, no i diodę informującą, czy mikrofon działa, czy też niekoniecznie. Z takich wrażeń, które miałem już okazję zweryfikować, mianowicie ten dźwięk jest z automatu troszkę gdzieś tam podkręcony, mianowicie te górne partie są trochę ostrzejsze, zresztą będziecie mogli tego posłuchać, więc w przypadku delikatnego obrabiania warto by było je zbić, żeby ten dźwięk nie był aż tak ostrawy, co nie zmienia faktu, że powiedzmy mikrofon brzmi całkiem ok. Też wspominam, całość występuje w dwóch wariantach, jeżeli chodzi o zestawy, mianowicie ten dzisiejszy z ramieniem oraz taki ze statywem trójnogiem, który możecie sobie postawić na biurku. W moim zestawie jest ramię wraz z zaciskami, to ramienie jest najlepszej jakości, w sensie inaczej, wytrzyma z mikrofonem lżejszym, z jakimś cięższym raczej sobie nie poradzi. Kabel USB, mocowanie, nie ma tutaj koszyczka przeciwwstrząsowego, o tym warto napomnąć. No i jest dwa pop filtry, mianowicie ten gąbkowy, z którego korzystam teraz, oraz siateczkowy. Z gąbkowego obowiązkowo warto skorzystać ze względu na to, że wewnątrz kapsuły nie ma jakiejś dodatkowej izolacji, po prostu tą kapsułę widać przez siatkę. Także to tyle, jeżeli chodzi o kwestie techniczne. Jeszcze cena, mianowicie jest to w tym momencie 213 zł, chyba z 231, czy też 221. W każdym razie no nie jest to mikrofon najtańszy i z mojej perspektywy wygląda to tak. Chciałem go sprawdzić, sprawdziłem. Czy jestem zachwycony, biorąc pod uwagę stosunek ceny do jakości? Niekoniecznie, co nie zmienia faktu, że w przyszłości pewnie chętnie sięgnę po jakiś droższy model, który wygląda jak trochę Blue Yeti. No ale idąc ku końcowi, posłuchajcie, jak brzmią tutaj szumy. I do tego trochę klikania w klawiaturę, żebyście zobaczyli, jak mikrofon radzi sobie z urządzeniem pozostawionym praktycznie tuż pod nim. Jest to klawiatura wyposażona w przełączniki Pink Gold od TTC przesmarowane. No i koniec testu. Co muszę Wam powiedzieć, to mikrofon, który dzisiaj będziecie mogli wygrać. Także po prostu będzie to nagroda w konkursie. Co trzeba zrobić, żeby wziąć w nim udział? Oczywiście być subskrybentem tego kanału wraz z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym kolejnym filmem, to raz. Poza tym zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i pod spodem w komentarzu napiszcie, dlaczego taki mikrofon powinien do Was trafić. Po prostu najbardziej kreatywna odpowiedź zgarnie ten sprzęcik. Będzie to idealna opcja, żeby powiedzmy wyposażyć się w narzędzie do komunikacji, czy też zwyczajnie rozpocząć swoją przygodę ze streamowaniem, nagrywaniem na YouTubie, bo czemu by nie. Także wydaje mi się całkiem spoko sprzęcik taki na start.
I co? Jeżeli chodzi o wyniki konkursu, one pojawią się w niedzielę w filmie, który będzie dotyczył, zaraz Wam pokażę. Materiał będzie dotyczył tej oto klawiatury, więc moi drodzy, zapraszam Was na niedzielny film. No i chciałbym Wam również powiedzieć, że wyniki będą umieszczone bezpośrednio w materiale, w jakimś losowym miejscu, więc troszkę się pobawimy, także zapraszam Was w niedzielę, godzina 15, 16, coś takiego, a dzisiaj będziemy się żegnali. Słuchajcie, dziękuję pięknie za obecność. Jeżeli ten materiał się pojawił, to bardzo dobrze i cieszę się, że udało się go zrealizować. Głos mi już trochę siada. W każdym razie miło było Was znowu zobaczyć tutaj w ten sposób i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnych nagraniach, różnych testach, ponieważ jak mówiłem, trochę tego już mi się nazbierało. Zostawcie tą łapeczkę zasięgową, będzie mi bardzo, bardzo miło. Zostawcie komentarzyk, jeżeli nie konkursowy, to jakiś inny, żeby te zasięgi podbić, bo ostatnio YouTube chyba troszkę mnie nie lubi, bo raz, że mnie nie było, dwa, nagrywałem bez twarzy, te filmy też się gorzej pozycjonowały wtedy. Także no, trzymajcie się, miłej niedzieli Wam życzę i do usłyszenia następnym razem. Cześć!